Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Krakowskiego Espresso. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Marcin Horała, były pełnomocnik do spraw budowy C P K, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ym, czy C P K ma realne szanse, żeby powstać w ramach rządu Donalda Tuska, czy to jest, jak to e, wcześniej mówiono, projekt gigantomania, który się w pale nie mieści?
Tak, no tutaj mamy do czynienia ze znaczącą zmianą zdania, bo przecież jeszcze krótko po wyborach czołowi politycy Platformy mówili, że C P K nie powstanie. Rafał Trzaskowski przecież mówił, że zrobimy Niemcom konkurencję Okęciem i Modlinem taką, że się nie pozbierają, chyba ze śmiechu. Natomiast potem pod wpływem nacisku społecznego nastąpiła zmiana. Teraz już rząd mówi, że buduje C P K, znacząco okrojony, znacząco pogorszony, no ale chce budować. Powiem tak,
I czy ta właśnie okrojona forma, przepraszam, że wejdę w słowo, okrojona forma em, jest już wydmuszką, czy jeszcze ma rację bytu i jak już budujmy, jak już mają budować, to niech chociaż to budują?
powiem tak, do tej pory ciężko powiedzieć, czy naprawdę budują, tylko nie za dobrze im idzie, czy tylko udają. Nawet według tego opóźnionego harmonogramu już i tak są kolejne opóźnienia względem opóźnionego harmonogramu i pewne decyzje, pewne kamienie milowe, które miały być osiągnięte, ich nie ma. No przede wszystkim w wymiarze kolejowym to jest bardzo okrojenie, to jest taki ogryzek, to jest taka resztówka pozostawiona po programie, który miał być spójnym systemem transportowym dla całego kraju. Z tego całego kraju zostały cztery duże miasta, więc sytuacja jest lepsza niż gdyby była decyzja, że C P K jest likwidowane. Już chociażby dlatego, że zachowuje ciągłość, byt prawny ten sam podmiot, który jest stroną różnych umów, stroną decyzji, więc ktoś, kto przyjdzie później, będzie chciał przyspieszyć, to od tego punktu będzie przyspieszał, a nie musiał się cofnąć kilka lat wstecz w programie inwestycyjnym. Natomiast no, na ten moment oczywiście nie wygląda to dobrze.
No ale mieszkańcy właśnie Podkarpacia, Rzeszowa, Dębicy, Tar-, tej Małopolski, Tarnowa, Krakowa, no w obecnej chwili są od C P K trochę, nawet nie trochę, bardzo odcięci i będą odcięci, bo nie wiem, czy ostatecznie Centralna Magistrala Kolejowa znalazła to, te, nie wiem, kilkukilometrowe połączenie z C P K
Jeżeli... To więc właśnie brakuje tego połączenia, brakuje też pełnej funkcjonalności węzła C P K. Wycięty jest z programu inwestycyjnego węzeł małopolsko-śląski, wycięta jest szprycha numer siedem, czyli Nowy Sącz, Tarnów, Busko-Kielce i dalej na północ.
do Tarnowa. Tak.
Rzeszów, Łętownia też wycięte, więc tutaj tych wszystkich inwestycji de facto nie ma. Żadne prace w procesie inwestycyjnym dalsze niż te, które my zakontraktowaliśmy, nie są w tym momencie planowane.
No właśnie, trochę pan nawet na konferencji prasowej wspominał, że to wracamy się do czasów zaboru, że właśnie z takiego jakiegoś Tarnowa czy innego, powiem, z Rzeszowa do centralnej guberni trzeba dojechać do Krakowa i stamtąd dopiero jechać do innego zaboru.
Nawet z Rzeszowa. Kiedy w dziewiętnastym wieku powstawały systemy kolejowe na ziemiach polskich, no wtedy wynaleziono kolej, budowano pierwsze linie, pewien podstawowy układ się krystalizował, no to Polski, to Polski nie było. I wtedy Dzień dobry. I wtedy, i wtedy budowano tak, tak, rozpoznawalny.
Jest pan bardzo popularny, nawet tutaj na południu.
A również był jeden głos negatywny, ale <laughs> więcej jest pozytywnych.
Czyli na zero.
<laughs> Ta, nie, no więcej, na plus, na plus, na plus, ale nie, nie do zera, o tak. A wracając tutaj do myśli, no więc e, kiedy budowano ten system kolejowy, no to na przykład połączenie Warszawy z Petersburgiem czy z Moskwą, Krakowa z Wiedniem, czy Poznania czy Wrocławia z Berlinem były ważniejsze niż te pomiędzy tymi miastami. I potem po, przez sto lat historii, wojny, zniszczenia, komuna, nie zostało to naprawione. Cały czas takie braki mamy, na przykład dobrego połączenia właśnie Rzeszowa bezpośrednio z Warszawą, z Tarnowa na północ. Tego brakuje.
Dobrze, chociaż z Krakowa e, siódemka powstała, jeżeli chodzi o e, drogi.
Tak.
Nawet też widzimy, że autostrada A cztery, wszystko e, wschód, zachód, północ, południe to już nie tak.
Tak, choć też trzeba przyznać, że akurat w sytuacji, w transporcie drogowym jesteśmy dużo dalej niż w kolejowym. E, mamy ponad pięć tysięcy trzysta kilometrów teraz dróg krajowych i autostrad. W osiemdziesiątym dziewiątym roku to było czterysta kilometrów, czyli wzrost o no, kilkanaście razy, o, kilka, o tysiąc kilkaset procent. W przypadku linii kolejowych w roku osiemdziesiątym dziewiątym mieliśmy około dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów linii kolejowych eksploatacji, teraz mamy dwadzieścia tysięcy, czyli mniej. Nowych linii kolejowych w nowym śladzie, jak mówimy o tych pozaborowych brakach, to nie wystarczy modernizacja istniejących, trzeba budować nowe. Nowych linii kolejowych wybudowano mniej niż sto kilometrów, więc tu są bardzo duże braki, ale też to, co się w biznesie nazywa nisko wiszącym owocem do zerwania. Budowa linii kolejowej to w dzisiejszych czasach to nie jest jakaś filozofia, to nie jest wymyślanie sztucznej inteligencji albo lot na Marsa. Proste działanie, które po prostu trzeba wykonać i przyniesie duże korzyści i duże szanse rozwojowe.
No dokładnie, projekt, nasyp, podkłady, szyny, jedziemy. I jeszcze elektryfikacja.
Tak jest.
Dobrze, bo ja... O, dziękujemy szanownej pani za przejście. E, ja przysłuchiwałem się swego czasu dyskusji na temat e, zasadności budowy C P K i chyba to był pan Marek Budzisz na tym spotkaniu, który też zwracał e, mocną uwagę na aspekt obronny z racji tego, że skoro by nas zaatakowano i te wojska miałyby na odsiecz do Polski przyjechać, e, przy ograniczonym przepustowości kolejowej, te dziesiątki, setki, może nawet tysiące wagonów ze sprzętem, z ludźmi po prostu stanęłyby na polskich torach.
Powiem nawet więcej, bo tu szczególnie istotny jest ten moment wcześniej, to znaczy, żeby w ogóle do wojny nie doszło. Tego byśmy chcieli, tego byśmy sobie życzyli, ale to jak mawiają już starożytni Rzymianie, chcesz pokoju, szykuj się do wojny. Ten potencjał polskiego odstraszania wynika nie tylko z siły polskich sił zbrojnych i obecnie przebywających w Polsce jednostek sojuszniczych, ale też ze zdolności do szybkiego, bardzo szybkiego, liczonego w godzinach, no ewentualnie w kilku dniach, a nie w miesiącach, transportu nowych jednostek, ale też sprzętu, zaopatrzenia, amunicji, no wszystkiego, co jest potrzebne również dla polskich wojsk. Potencjalny agresor, kalkulując, przygotowując, planując ewentualną agresję na Polskę, Musi mieć tą wątpliwość, ten niepokój, że może już za kilka dni po tej drugiej stronie równania będzie dużo większa siła niż obecnie. To znacząco zwiększa ryzyko ataku na Polskę, więc zwiększa bezpieczeństwo Polski i ten efekt daje C P K. Obecna przepustowość no, linii lotniczych jest pewna konstans, no jest jaka jest portów lotniczych, przepraszam, i większa nie będzie. C P K, czyli bardzo przepustowe lotnisko leżące w centrum systemu transportowego, można powiedzieć na bazie logistycznej, gdzie można to szybko przeładowywać, obsługiwać, wysyłać w kraj, no tutaj skokowo zwiększa tą zdolność odstraszania po polskiej stronie.
No ale przecież ma pan koleżanki i kolegów w Sejmie, którzy mówią, jak będzie jedno duże lotnisko, to od razu je zbombardują i na co nam te C P K, lepsze te małe, regionalne i tak dalej.
Nie, no to jest absurd dla każdego, kto ma jakiekolwiek pojęcie o wojskowości. Po pierwsze, do tej pory funkcjonują po iluś tam latach wojny, po trzech już latach wojny, lotniska w Ukrainie, czy na Ukrainie, jak właściwie po polsku należało powiedzieć. Więc to nie jest tak, że to tak od tak sobie zbombardują. Powiem więcej, to bardziej zależy od koncentracji systemów antydostopowych, systemów obrony przeciwlotniczej, których nie da się rozproszyć tak, żeby pokryły idealnie cały kraj, żeby pokryły kilkaset punktów w kraju. Natomiast akurat okolice Warszawy no zawsze będą tym najbardziej bronionym, z największą liczbą systemów obrony powietrznej, no więc tam jest akurat właśnie najbezpieczniejsze miejsce, żeby lokować różne obiekty infrastrukturalne i ta obrona przeciwlotnicza krajów zachodnich i natowskich jest bardzo skuteczna. I też sytuacja na Ukrainie pokazuje, że to są bardzo skuteczne systemy, ich na Ukrainie brakuje, ich jest za mało, za mało rakiet do nich, ale tam gdzie są i gdzie działają, to praktycznie są nie do spenetrowania. No i wreszcie ostatnia sprawa, te rozproszone lotniska właśnie nie dają tego efektu skali. One często są gdzieś w jakichś lokalizacjach, gdzieś w lesie z jedną drogą i ten, więc po prostu ten wolumen sprzętu, który można przez nie przetransportować i jeszcze potem przetransportować na pozycje wyjściowe gdzieś na przykład na wschodniej rubieży Polski, jest dużo, dużo mniejszy i tu ten potencjalny agresor może czuć się dużo bezpieczniej, po prostu mniej ryzykuje atakując Polskę.
Kończąc temat C P K, jeszcze pytanie dla naszych widzów. Czy zapewne pan ogląda pana Macieja Wilka na kanale Zero. To jest wyrocznia, której powinniśmy słuchać, jeżeli chodzi o temat C P K, czy jednak bardziej słuchać polityków?
Nie no, wyrocznia to może nie przesadzajmy, bo to nikt nie ma takich nadprzyrodzonych zdolności, ale Maciej Wilk jest niewątpliwie no, jednym z najbardziej znanych ekspertów w tej dziedzinie, praktyk biznesu lotniczego, więc na pewno warto słuchać, warto analizować, a można też z innych źródeł porównywać. Im więcej tej informacji, tym lepiej.
Ostatnie pytanie. Karol Nawrocki w niedzielę pierwsza tura wyborów prezydenckich. To będzie zwycięstwo już w pierwszej turze, wiadomo, na zasadzie takiej, że wygra z Rafałem Trzaskowskim, czy jednak to będzie taki bieg pościgowy?
Tego nie wiemy i pewnie nie będziemy wiedzieć. Nie jest najistotniejsze przyjście na pierwszym miejscu w pierwszej turze. W roku dwa tysiące piątym na przykład świętej pamięci Lech Kaczyński dosyć wyraźnie przegrał z Donaldem Tuskiem pierwszą turę, a potem w drugiej turze wygrał z największą różnicą od wielu, wielu lat. Więc zobaczymy, liczy się oczywiście wynik z drugiej tury. To jest ten kluczowy, absolutny zwycięstwo lub nie w pierwszej turze może tu być tylko jakąś drobną pomocą, ale niekonieczną. Można i wygrać drugą turę, przychodząc na drugim miejscu w pierwszej.
Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie i rozmowę. Państwa i moim gościem w kolejnym e, odcinku był e, Marcin Horała, były pełnomocnik do spraw budowy C P K, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie.
Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne nasze odcinki. Do zobaczenia.